Kiedyś mówiło się, że każdy jest, był lub będzie kiedyś żołnierzem. Dotyczyło to przede wszystkim młodzieży męskiej. Dzisiaj można by było to powiedzenie trawestować i powiedzieć, że każdy będzie kiedyś człowiekiem starym. Wtedy, kiedy oczywiście będzie miał tyle szczęścia, że starości dożyje. Starość, kwestia bardzo dyskusyjna. Przyzwyczailiśmy się, że starzy ludzie to są ci, których nie ma na rynku pracy. Dzisiaj mamy takie wrażenie, że młodzież, no kim jest ta młodzież? Czy młodzież z punktu widzenia siedemdziesięciolatka to jest osoba czterdziestoletnia? Chyba tak. Natomiast z punktu widzenia dwudziestoczterolatka młodzież, no to są osoby, które jeszcze chodzą do liceum. Można by było powiedzieć, że te granice wiekowe bardzo się poprzesuwały. Dzisiaj chyba nie wiek, ale zupełnie inna sfera decyduje o tym, czy człowiek jest zaliczany, powiedzmy, do tej grupy bardziej dojrzałej bądź mniej dojrzałej. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, ponieważ we współczesnym świecie, w świecie cyfryzacji, w świecie rewolucji cyfrowej, zupełnie inaczej mierzymy standardy dojrzałości lub młodości, ewentualnie niedojrzałości i starości. Jeszcze dwadzieścia lat temu było takie bardzo rozpowszechnione podejście do mówień, o, do mówienia w zasadzie o ludziach starszych, że są wykluczeni cyfrowo. Cóż to oznaczało? No Penske w dwutysięcznym roku stworzył teorię takiego podziału na ludzi, którzy są cyfrowymi tubylcami oraz cyfrowymi imigrantami, no i tymi ludźmi, którzy są wykluczeni cyfrowo. Wówczas było to możliwe, no bo wtedy żyli ludzie, którzy nie mieli pojęcia o komputerach, w ogóle o cyfryzacji, o jakiejkolwiek technologii, która by była związana z przetwarzaniem danych. Minęło dwadzieścia lat. Co to oznacza? Oznacza to mniej więcej tyle, że ówcześni sześćdziesięciolatkowie mają dzisiaj po osiemdziesiąt lat. Oni już rzeczywiście nie zasiądą za sterami maszyn wirtualnych, nie będą grali ze swoimi wnukami w PlayStation. Natomiast ówcześni czterdziestolatkowie dzisiaj mają sześćdziesiąt lat. To jest zupełnie inne pokolenie. W zasadzie można by było powiedzieć, że z upływem następnych dziesięciu lat zginie kategoria ludzi, którzy są zupełnie wykluczeni cyfrowo. Dlaczego? No choćby z tej przyczyny, że już w tej chwili prawie czterdzieści procent osób, które są w wieku powyżej sześćdziesięciu lat, korzysta z komputera, z internetu. Ponad pięćdziesiąt procent z tych osób korzysta ze smartfonów. Można by było sobie wyobrazić, że za następnych dziesięć lat ten odsetek ludzi korzystających no, w tym wieku powiedzmy już poprodukcyjnym z tych urządzeń znacząco wzrośnie. W związku z tym kategoria ludzi wykluczonych cyfrowo w zasadzie przestanie istnieć. Co będzie? Będą imigranci cyfrowi i cyfrowi tubylcy. Cyfrowi tubylcy to z reguły są wnukami bądź dziećmi tych cyfrowych imigrantów, którzy w tej chwili przekraczają sześćdziesiątkę. Czy można powiedzieć, że człowiek, który przekroczył dzisiaj sześćdziesiątkę, to jest w takiej samej kondycji cyfrowej jak człowiek, który przekroczył sześćdziesiątkę dwadzieścia lat temu? Nie. Z pewnością nie. Co to oznacza z punktu widzenia warszawskiej polityki senioralnej? Przede wszystkim musi to oznaczać pewnego rodzaju zmianę paradygmatu, stereotypu i sposobu myślenia. Proszę Państwa, zdajmy sobie sprawę z tego, że dziś co drugi sześćdziesięciolatek tutaj w Warszawie jest sprawnym komputerowcem. To nie jest osoba, która uczy się komputera. Ona z tego komputera potrafi korzystać. Mało tego, dzisiejsi sześćdziesięciolatkowie to są ludzie, którzy byli pionierami cyfra-, cyfryzacji w Polsce. To oni wprowadzali do Polski internet, oni uczyli innych, starszych wówczas od siebie, korzystania z internetu. To jest zupełnie inna kategoria ludzi. W związku z tym nie, po, nie pochylajmy się, się nad nimi z troską, ale dajmy im rozwijać swoje zdolności. Pozwólmy im robić to, co do tej pory robili. Proszę Państwa, dochodzi do żenujących sytuacji podczas tak zwanych interwiu w czasie, kiedy sześćdziesięcioletnich czy sześćdziesięciodwuletnich inżynierów próbuje się przyjmować do pracy do rozmaitych firm, do rozmaitych przedsiębiorstw i młodzież trzydziestoletnia, czterdziestoletnia pyta się doświadczonego inżyniera, inżyniera elektronika, czy umie on obsługiwać komputer. Proszę Państwa, powinniśmy w tej naszej polityce uwzględnić wychowanie młodzieży do tego, żeby ta młodzież potrafiła rozmawiać z seniorami i nie traktowała ludzi starszych od siebie jak ludzi chorych. Starość to nie jest choroba. Tym bardziej nie jest to jakaś choroba otępienna i nie jest to jakiś rodzaj specjalnego upośledzenia. Jest to normalny etap w życiu człowieka, tylko po prostu różni się on tym, że ludzie starsi może są bardziej leniwi i więcej wymagają od ludzi młodszych. I powinniśmy uwzględnić właśnie to w wychowaniu młodzieży, bo ta cała polityka senioralna to nie powinna być polityką robioną przez ludzi starych dla ludzi starych. Tę politykę senioralną powinni przygotować dzisiejsi cyfrowi tubylcy dla późniejszych cyfrowych tubylców, ponieważ w perspektywie dziesięciu lat tworzy się z reguły strategię i ta perspektywa dziesięciu lat dla dzisiejszych pięćdziesięciolatków, dzisiejszych czterdziestolatków będzie tą perspektywą, z której oni później będą oceniali politykę senioralną miasta. W związku z tym ta polityka senioralna to nie jest kwestia tego, jak staruszkowie, ludzie, którzy nie potrafią dzisiaj obsługiwać komputera albo myślą, że potrafiąc obsługiwać komputer, są kimś nadzwyczajnym, urządzą sobie następnych dziesięć lat. Natomiast problemem jest to, w jaki sposób będzie wyglądała starość dzisiejszych cyfrowych tubylców, czyli raczej synów i córek, tych, którzy dzisiaj przekraczają barierę sześćdziesięciu i sześćdziesięciu pięciu lat. To jest jakby jedna kwestia. Drugą kwestią jest w ogóle podejście do technologii. My mówimy o tym, że mamy ograniczone środki, yy, które utrudniają dostęp do nowoczesnych rozwiązań medycznych, yy, dostęp do yy, takiej opieki stałej ludzi, którzy nie są już samodzielni. Warto sobie zdać z tego sprawę, że istnieją pewne narzędzia informacyjno-informatyczne, które są w zasięgu ręki. Ta sztuczna inteligencja, której tak niektórzy się obawiają, jest w kieszeni prawie każdego człowieka, który potrafi obsługiwać dzisiejszy telefon, czyli smartfona. Mało tego, część z ludzi uważa za rzecz zupełnie normalną możliwość skorzystania ze smartwatcha, czyli zegarka, który jest połączony bezpośrednio z telefonem. Co, co to oznacza z punktu widzenia możliwości zwiększenia efektywności opieki nad ludźmi, którzy są dzisiaj już, już dzisiaj niesamodzielni, czyli tymi ludźmi, którzy no niestety są w takim wieku, który zrujnował ich zdrowie i nie mogą sami pozostawać w domu, wymagają opieki osób troszeczkę od nich młodszych. Oznacza to mniej więcej tyle, że te nowe narzędzia, a zwłaszcza smartwatch, współczesny smartwatch może być bardzo dobrym narzędziem służącym do monitorowania bieżącego stanu zdrowia i w ogóle stanu osoby niesamodzielnej. Dzięki lokalizatorowi G P S, dzięki możliwościom połączenia z odpowiednimi aplikacjami w telefonie, możliwe jest śledzenie na bieżąco akcji serca, dotlenienia, możliwy jest pomiar stanu cukru u takiej osoby. Mało tego, każde przewrócenie się takiej osoby od razu może być widoczne na przykład w aplikacji telefonu osoby, która opiekuje się powiedzmy mamą lub tatą i jest w tej chwili w pracy. Mało tego, taki smartfon jest w stanie automatycznie wysłać sygnał do odpowiednich służb medycznych, wskazując na to, że osoba pozostająca samotnie w domu potrzebuje natychmiastowej opieki. Myślę, że już niejednemu choremu, niejednej osobie niepełnosprawnej i niejednej osobie starszej tego typu zegarek uratował życie. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że z punktu widzenia warszawskiej polityki senioralnej powinniśmy również zastanowić się nad tym, w jaki sposób synów, córki osób starszych przygotować do starości ich rodziców, bo z reguły to na najbliższej rodzinie ciąży obowiązek zapewnienia opieki temu starszemu pokoleniu, natomiast dzieci starszych rodziców czasami pozostają bezsilne wobec problemu niedołęstwa rodziców, którym w zasadzie nie są w stanie zapewnić żadnej opieki, choć bardzo by chcieli. Wydaje mi się, że konieczne jest zbudowanie odpowiedniego dialogu, dialogu, który by opierał się na wspólnej więzi cyfrowej, tak proszę Państwa, cyfrowej, ponieważ ta odległość cyfrowa między dzisiejszymi cyfrowymi tubylcami i dzisiejszymi cyfrowymi imigrantami, czyli dziećmi i ich rodzicami, się zbliża, a nie powiększa. W związku z tym musimy przestać patrzeć na starszych ludzi jako osoby niedołężne cyfrowo, a zacząć doceniać fakt, że ci ludzie często byli nauczycielami, Poruszania się w cyfrowym świecie tych, którzy dzisiaj określają siebie jako komputerowców czy jako osoby, dla których media społecznościowe, świat internetu i rozwiązania cyfrowe nie mają żadnych tajemnic. Wydaje mi się, że budując politykę senioralną, trzeba na nowo zredefiniować kwestie dotyczące kompetencji cyfrowych ludzi po sześćdziesiątce, pozwolić im te kompetencje rozwijać i nie traktować tych ludzi jako cyfrowo niepełnosprawnych, ponieważ w stosunku do odsetka osób w wieku do dwudziestu czterech lat w zasadzie można by było powiedzieć, że połowa z tych ludzi dojrzałych ma takie same kompetencje jak ich wnukowie bądź jak ich dzieci.